Cześć, nazywam się Aga Brudny i jestem makijażystką, a w tym filmiku pokażę Wam ten oto makijaż, który właśnie mam na twarzy, który przed chwilą wykonałam trzema produktami marki Bikor. Makijaż rozpoczynam od wyrównania kolorytu cery i do tego celu użyję podkładu w pudrze produktu o nazwie Oslo. Mój kolor to numer 5 i będę go nakładać takim flat topem, czyli pędzlem z spłaszczonym włosiem, ponieważ on bardzo dobrze wmasowuje produkt, równomiernie go aplikuje, a cała aplikacja trwa zaledwie minutkę lub dwie. W zależności od tego, ile potrzebujecie nałożyć tego produktu, tyle nałóżcie. U mnie wystarczy właściwie jedna cienka warstwa. Ten produkt, oprócz tego, że wyrównuje koloryt cery, bardzo dobrze przygotowuje cerę do przyjęcia kolejnego pudrowego produktu, czyli do przyjęcia ziemi egipskiej. Dlatego, że czasami możemy się spotkać z problemem, że powstają nam plamy przy nieumiejętnym nałożeniu bronzera, a kiedy mamy dobrze przygotowaną cerę, która jest mimo wszystko w wykończeniu matowa, to ten następny produkt będzie nam się aplikował i rozsmarowywał, rozcierał już bez problemu. Dlatego jeżeli tworzą Wam się plamy, przypudrujcie buzię lub użyjcie tego właśnie pudru do wyrównania kolorytu cery. Koloryt cery mam już wyrównany, a skóra jest w matowym wykończeniu, dzięki czemu teraz, kiedy będę nakładała już bronzer, mogę się nie obawiać żadnych plam, więc tym bardziej ta aplikacja będzie bardzo szybka i prosta. Teraz przechodzimy już do naszego głównego bohatera, czyli do ziemi egipskiej. Do aplikacji tego produktu będę używała pędzla, który jest specjalnie dedykowany do ziemi egipskiej, dzięki czemu ułatwia on nam bardzo pracę z tym produktem. I pokazuję Wam ten produkt. <laughs> To jest pędzel, który się wykręca, więc możecie go również zabrać ze sobą do torebki na poprawki w ciągu dnia. Jeżeli chodzi o samą ziemię egipską, to dość ważna uwaga, ten produkt jest bardzo wydajny i ładnie i mocno napigmentowany. Dlatego przy aplikacji nabieramy naprawdę minimalną ilość tego produktu, a potem aplikujemy ją na twarz. Nie zaczynamy od jakiejś takiej bardzo, że tak powiem, ciężkiej ręki. Więc delikatnie dotykamy tylko samego pudru i pędzelka. Potem możemy dotknąć jeszcze dłoni, jeżeli chcecie się upewnić, że nie ma nadmiaru produktu na tym pędzlu i zaczynamy kolistymi ruchami wmasowywać ten produkt w skórę. Dzięki temu, że ten produkt ma taką kremową, bardzo satynową formułę, to on bardzo ładnie wtapia się w skórę. Nie tworzy nam dodatkowej pudrowej, że tak powiem, powłoczki, dodatkowej pudrowej warstwy, tylko ładnie łączy się z tym wcześniejszym Produktem to było Oslo. Aplikację ziemi egipskiej możecie zacząć od policzków albo od czoła, to już jest Wasza preferencja. Ja zacznę sobie od czoła, przejeżdżam sobie po górze mojej twarzy, właśnie po to, żeby trochę wymodelować ten owal twarzy, a następnie przechodzę do policzków. Dzięki temu, że ten pędzel jest dość duży i okrągły, to raczej nie zrobimy sobie tutaj żadnej ostrej, odcinającej się linii, która mogłaby wyglądać nienaturalnie. I takimi spokojnymi ruchami, nabierając bardzo małą ilość produktu, ja przypomnę, dotykamy raz i wystarczy, i jedziemy po naszej twarzy. I powoli nadbudowujemy ten efekt do takiego poziomu, który nas już satysfakcjonuje. To jest bardzo ważne, żeby zaczynać wprowadzać produkt stopniowo w skórę, dzięki czemu nasz makijaż wygląda naturalnie, a oprócz tego jest jeszcze bardziej trwały, bo technika aplikacji, warto o tym wspomnieć, najbardziej wpływa na trwałość naszego makijażu. Także czoło mamy zrobione, policzek lekko podkreślony. Podkreślam go właściwie w kształcie takiej trójeczki, jadąc od czoła przez policzek aż na żuchwę. Naturalny modelaż twarzy mam już zrobiony, a teraz taka porada makijażowa. Czasami zdarza się, że nasza skóra na twarzy ma inny odcień niż skóra na szyi. Dzięki ziemi egipskiej możemy wyrównać sobie te dwie płaszczyzny i w zależności od tego, czy to Wasza twarz jest ciemniejsza od szyi, czy na odwrót, możecie ten produkt zaaplikować taką jedną cienką warstwą właśnie po to. I teraz to zrobimy, bo akurat moja szyja jest trochę jaśniejsza niż twarz i dlatego bardzo cienką warstwą jadę po całości, dzięki czemu odcień na twarzy i na szyi będzie identyczny. Jeżeli ta sprawa dotyczy Was w odwrotnym kierunku, czyli Wasza twarz jest jaśniejsza niż szyja, to przed wykonaniem modelażu, przed wykonaniem konturowania twarzy i podkreślenia trójwymiaru Waszej twarzy możecie nałożyć ziemię egipską po całości delikatnymi, okrężnymi ruchami, po to, aby wyrównać koloryt cery. Makijaż cery mam już za sobą, ale na tym nie kończymy naszej zabawy z ziemią egipską, bo tak jak już wcześniej Wam wspominałam, jest to produkt multifunkcyjny, wielozadaniowy, który zastępuje nam właściwie większą część kosmetyczki. Więc teraz przechodzimy do dalszej części makijażu, czyli do oczu. Jeżeli wykorzystamy ziemię egipską, oczywiście zaaplikujemy już ją małym pędzelkiem do makijażu oczu, Uzyskamy niezwykle spójny makijaż i taki bardzo naturalny, dlatego że jeśli ten sam kolor pojawi nam się i na policzku, i na oku, to wrażenie naszego odbiorcy jest takie, że jesteśmy niemal niepomalowane. Jest to świetna opcja na co dzień, ale także na jakieś wyjazdy, ponieważ zabieramy tylko jeden kosmetyk i mamy właściwie cały makijaż spakowany w jednym małym poręcznym pudełeczku, dodatkowo oczywiście z lusterkiem. Miękkim pędzelkiem nabieram kolejne porcje produktu i nadbudowuję sobie efekt intensywności tego brązu na oku do takiego poziomu, który mnie zadowala. Możecie wykonać ten makijaż delikatniej lub nadbudować go do takiego soft brązowego smoky, w zależności od Waszych upodobań. Dzięki temu, że ten produkt jest prawie kremowy i tak miękki i bardzo dobrze się blenduje, nie ma możliwości, że wykonacie sobie tutaj jakiś bardzo wyrysowany makijaż na tym oku. Dlatego nawet dla osób, które nie mają jakiejś wielkiej wprawy w makijażu, ten produkt może świetnie się sprawdzić, szczególnie do takiego codziennego makijażu, kiedy nie mamy na ten makijaż 20 minut, aby wszystko dokładnie wyrysować. Miękka formuła tego produktu sprzyja blendowaniu, więc wystarczy właściwie jeden miękki pędzelek i makijaż oczu mamy gotowy. Ja jeszcze wykończając ten makijaż oka, użyję niewielką ilość produktu na dolnej powiece i gotowe. Makijaż oka gotowy. Dzięki zastosowaniu tego samego produktu do makijażu oczu i do modelażu twarzy, twarz wydaje się bardzo spójna. Jest pomalowana właściwie tym samym kolorem, więc wygląda, jakby nie była pomalowana, więc to jest świetny sposób na zachowanie takiej naturalności w makijażu. Dla osób, które lubią konturować nos, to szybka prezentacja, jak można to zrobić właśnie ziemią egipską. Do tego celu lepiej już użyć troszkę precyzyjniejszego pędzla niż tego, który używałyśmy do podkreślania policzków. I gotowe. Nosek wyszczuplony, broda też trochę wyłagodzona. Dziewczyny lubią brąz, ale na bronzerze dzisiaj się nie skończy i przechodzimy właśnie do dopełnienia tego looku rozświetlaczem. Rozświetlacz Kyoto jest pięknym rozświetlaczem, który daje niesamowicie naturalny, taki szlachetny blask. Dlatego po zmieszaniu tych dwóch produktów uzyskujemy już taki kompletny makijaż twarzy. Także teraz przechodzę do aplikacji tego rozświetlacza już bardziej puchatym pędzelkiem na sam szczyt kości policzkowych. I mam nadzieję, że w tym świetle będzie widać jego przepiękny efekt, choć najlepiej wygląda oczywiście w blasku słońca.
Rozświetlaczem podkreślam także szczyt nosa. Nakładam go już palcem punktowo na środek mojej powieki. Dzięki temu spojrzenie dostanie trochę więcej blasku. A jeśli bym się na przykład nie wyspała, to akurat świetnie zatuszuję wszelkie oznaki niedospania. Możemy rozświetlić także wewnętrzny kącik i łuk kupidyna. A tak prezentuje się już skończony makijaż i jak widzicie, jest naturalnie, zdrowo, świeżo. Wyglądam tak, jakbym przed chwilą wróciła z wakacji, co oczywiście nie jest prawdą. Do tego makijażu użyłam trzech produktów: podkładu kompaktowego Oslo, ziemi egipskiej, a na koniec rozświetlacza Kyoto. Mam nadzieję, że efekt Wam się podoba, bo mi się podoba.